Witajcie na kanale WindTechnologia. Jestem Rafał i zapraszam na materiał, jak tanio kupić laptopa do grania i nie tylko. Czas publikacji filmu nie jest przypadkowy, ponieważ sposób zakupu laptopa ze sporym rabatem najlepiej sprawdza się właśnie w tym okresie. I zaraz powiem Wam dlaczego. Tak jak wspomniałem przed chwilą, dlaczego ten czas będzie najlepszy. I nie mówię tu o promocjach, które zaczną organizować sklepy w tygodniu przed Nowym Rokiem. Często zdarza się, że są to po prostu ceny sprzed okresu świątecznego, a nie jakieś super przeceny. Mam tu na myśli zupełnie inne zjawisko i jest nim zwrot nietrafionego lub niechcianego prezentu. W większości sklepów sprzęt po takim zwrocie musi zostać otwarty i sprawdzony. Czasem dochodzi też do uszkodzenia pudełka transportowego i mamy laptopa tańszego o kilkaset lub nawet o 1000 zł. Zobaczcie kilka ofert, na które trafiłem, przygotowując ten właśnie materiał, a na jego końcu powiem Wam, jak szukać takich właśnie okazji. Pierwsza to Dell G15 za 3699 zł z RTX 3050 Ti 90 W oraz procesorem i5 10200H. Posiada on 16 GB pamięci oraz zainstalowanego Windowsa. Natomiast jego regularna cena oscyluje obecnie w przedziale między 4600 a 4999 zł. Właśnie przygotowuję jego recenzję i powinna pojawić się ona na kanale przed Nowym Rokiem. Kolejną ciekawą opcją outletową jest Asus TUF F15 za 3749 zł. Podobnie do poprzednika posiada on RTX 3050, ale bez Ti i w wersji 75W. Za to może pochwalić się lepszym procesorem, a jego obecna cena to między 4599 zł a 5000. Najlepszą ofertą z ceną do 4000, jaką udało mi się znaleźć, jest Asus ROG Strix G15 z RTX 3050 95 W za 3899 zł. Miałem okazję go testować i w tej cenie jest to chyba najlepszy z możliwych wyborów. Link do recenzji znajdziecie w opisie oraz pojawi się on nade mną. Jego standardowa cena w tej konfiguracji to około 5000 zł. Natomiast ciekawą propozycją z RTX 3060, którą udało mi się znaleźć, jest Dell G15 z TGP grafiki 130 W, Ryzenem 7 5800H oraz Windowsem, a to wszystko za 5400 zł. Jest to wersja, która otrzymała nowego BIOSa i opcję MUXa, dzięki czemu wydajnościowo wypada on bardzo blisko Legiona 5 z tymi samymi parametrami. Natomiast jego regularna cena oscyluje w przedziale między 6200 a 6700 zł. Pamiętajmy, że po takim zakupie nam też przysługuje czas na zwrot, więc będziemy mogli go dokładnie przetestować i gdyby coś było nie tak, zwrócić. Lub jeśli sklep ma oddział w naszym mieście, zamówić z odbiorem osobistym i oglądać w sklepie. Niestety niektóre sklepy traktują taki zakup jak zakup stacjonarny i możecie mieć problem ze zwrotem. Dlatego zachęcam do wcześniejszego upewnienia się u sprzedawcy. A teraz najważniejsze, gdzie szukać takich okazji? Część sklepów posiada zakładki outlet na swoich stronach internetowych lub przy wybranym laptopie pojawia się dodatkowa zakładka z informacją o takiej opcji. Inne posiadają konta na Allegro, gdzie możecie dokonać zakupu. Wszystkie pomocne linki umieściłem w opisie i mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie w super cenie.
To by było na tyle. Życzę udanych łowów i dajcie znać w komentarzach, jeśli udało Wam się kupić coś ciekawego. Jeśli interesuje Was ranking najlepszych oraz najgorszych laptopów dla graczy, linki znajdziecie w opisie. Do zobaczenia!